Czy kiedykolwiek słyszeliście o metalu, który topi się w dłoni? Ten fascynujący metal to gal. Gal nie jest czymś, co można znaleźć ot tak, na przykład podczas grzybobrania. To srebrzysto-biały metal, który rzadko występuje w czystej postaci. Zamiast tego pozyskujemy go z rud innych metali, takich jak cynk. Gal odgrywa kluczową rolę w wielu technologiach, na których polegamy każdego dnia. Od zasilania naszych smartfonów po zaawansowane metody leczenia, gal jest ukrytym bohaterem współczesnego świata. Co sprawia, że gal jest tak wyjątkowy? Wszystko sprowadza się do jego niezwykłych właściwości fizycznych i chemicznych. Gal to pierwiastek o interesujących właściwościach fizycznych i chemicznych. Ma niską temperaturę topnienia, wynoszącą 29,8 stopni Celsjusza, co sprawia, że w temperaturze pokojowej jest ciałem stałym, ale łatwo przechodzi w stan ciekły. Jego gęstość to 5,9 gram na centymetr sześcienny, co czyni go dość ciężkim, ale nie jednym z najcięższych metali. W stanie stałym gal ma strukturę heksagonalną, co nadaje mu specyficzne właściwości mechaniczne. Chemicznie gal jest reaktywny, tworząc cienką warstwę tlenku galu, która chroni go przed dalszym utlenianiem, reaguje z kwasami, tworząc sole, ale nie jest tak agresywny jak niektóre inne metale. Gal tworzy także związki jak arsenek galu, GaAs, który jest wykorzystywany w technologii półprzewodników. Gal jest stosunkowo mało toksyczny, a jego niska reaktywność z wodą i powietrzem sprawia, że jest bezpieczniejszy od wielu innych metali. Dzięki tym właściwościom gal znajduje zastosowanie w elektronice, fotowoltaice oraz w nowoczesnych technologiach. Gal to pierwiastek, który przez długie lata ukrywał się przed ludzkim okiem, aż w końcu został ujawniony przez jednego z najciekawszych chemików XIX wieku, Paula Emila Lecoqa de Boisbaudrana. Jego odkrycie miało miejsce w 1875 roku i od razu wywołało niemałą sensację w świecie nauki. Lecoq de Boisbaudran, mistrz spektroskopii, po raz pierwszy zauważył nieznane linie w widmie światła emitowanego przez próbki. To był moment, w którym zrozumiał, że ma do czynienia z nowym pierwiastkiem, który długo czekał na swoje odkrycie. Choć francuski chemik nie był pierwszym, który spekulował na temat istnienia tego metalu, to właśnie on jako pierwszy wyizolował gal i potwierdził jego obecność. A sama nazwa? Choć wielu chemików próbowało znaleźć połączenie z Galicją, regionem Europy Środkowej, to Lecoq de Boisbaudran postanowił oddać hołd swojej ojczyźnie i nazwał pierwiastek na cześć Galii, starożytnej Francji.
Ciekawe jest to, że gal to jeden z tych pierwiastków, który miał swoje pojawienie się w czasie, kiedy świat chemii stawał na progu rewolucji. Układ okresowy, w którym miał zająć swoje miejsce, był wciąż w fazie dynamicznego rozwoju, a każdy nowy pierwiastek był niczym mały kawałek układanki, który wkrótce miał stać się fundamentalnym narzędziem naukowym. Choć gal początkowo nie był jednym z tych pierwiastków, które od razu podbiły świat przemysłu, to z biegiem czasu jego unikalne właściwości sprawiły, że stał się niezastąpiony w nowoczesnej technologii. Dziś gal jest wykorzystywany w półprzewodnikach, technologii optoelektroniki i w wielu innych dziedzinach, a jego historia od 1875 roku wciąż fascynuje chemików na całym świecie. Reklama. Marzysz o inwestycji w złoto, ale myślisz, że to dla wybranych? Z GoldSaver zmienisz zdanie. GoldSaver to innowacyjna platforma, dzięki której możesz zacząć oszczędzać w fizycznym złocie już od 50 zł. Wpłacaj dowolne kwoty, małe lub większe, i sukcesywnie buduj swój majątek w złocie, niezależnie od twojego budżetu. Kupujesz złoto po cenie obowiązującej w dniu wpłaty. Dzięki temu zawsze wiesz, ile złota trafi na twoje konto. Nie musisz kupować całej sztabki od razu. Każda wpłata przybliża cię do posiadania prawdziwego złota, które możesz odebrać osobiście lub zamówić z dostawą do domu. To prosty i bezpieczny sposób, by chronić swoje oszczędności przed inflacją, jednocześnie korzystając z elastyczności wpłat. Złoto to pewność i stabilność. Chronisz wartość swoich pieniędzy, a gdy zajdzie potrzeba, GoldSaver odkupi twoje złoto po cenie rynkowej. Zarejestruj się z linku i zyskaj aż 100 zł bonusu na start. Nie masz czasu pamiętać o oszczędzaniu? Ustaw automatyczne wpłaty i obserwuj, jak rośnie twój kapitał. Dołącz do tysięcy zadowolonych użytkowników. Kliknij w link w opisie, aby zacząć oszczędzać w złocie już dziś z GoldSaver. Gal ma wiele zastosowań w nowoczesnych technologiach dzięki swoim unikalnym właściwościom. Oto kilka głównych obszarów, w których jest wykorzystywany. Gal, a zwłaszcza jego związek z arsenem, arsenek galu, jest szeroko wykorzystywany w produkcji elementów półprzewodnikowych, takich jak tranzystory i diody LED. Arsenek galu ma lepsze właściwości przewodzące niż tradycyjny krzem, co sprawia, że jest idealny do zastosowań w wysokowydajnych urządzeniach elektronicznych. Technologia 5G, arsenek galu, jest także wykorzystywany w produkcji komponentów do technologii 5G. Ze względu na szybkie przesyłanie sygnałów elektrycznych, gal jest kluczowy w budowie szybkich systemów komunikacji. Ogniwa słoneczne, związki galu, w tym arsenek galu, są używane w ogniwach słonecznych wykorzystywanych w przestrzeni kosmicznej i w specjalistycznych systemach fotowoltaicznych.
ponieważ wykazują wysoką efektywność w konwersji światła na energię elektryczną, szczególnie w trudnych warunkach. Diody LED wykonane z galu są bardziej energooszczędne i mają dłuższą żywotność niż tradycyjne źródła światła. Znajdują zastosowanie w oświetleniu samochodowym, monitorach oraz telewizorach. Z powodu swojej wydajności w ekstremalnych warunkach gal i jego związki są wykorzystywane w materiałach wykorzystywanych w przemyśle lotniczym i kosmicznym, takich jak ogniwa słoneczne satelitów. Związki galu znajdują zastosowanie w produkcji komponentów optoelektronicznych, takich jak lasery, diody laserowe oraz wyświetlacze, które są wykorzystywane w telekomunikacji, medycynie oraz technologii komputerowej. Gal jest używany do produkcji stopów metali, które są wykorzystywane w przemyśle elektronicznym oraz do tworzenia materiałów o specjalnych właściwościach mechanicznych i termicznych. Gal nie występuje w przyrodzie w stanie czystym, ale można go znaleźć w postaci związków z innymi pierwiastkami, takimi jak boksyt, który jest głównym źródłem aluminium, oraz w minerałach cynku i aluminium. Gal występuje w niewielkich ilościach, co sprawia, że jego pozyskiwanie jest trudniejsze i kosztowne. W przyrodzie gal występuje głównie w postaci tlenków i siarczków, a także w stopach metali. Gal posiada kilka izotopów, z których niektóre znajdują zastosowanie w medycynie. Izotop galu, wykorzystywany w diagnostyce nowotworów i infekcji, ma zdolność emitowania promieniowania, które jest wykrywane za pomocą specjalistycznych urządzeń. Dzięki tym właściwościom izotopy galu znajdują również zastosowanie w scyntygrafii, czyli obrazowaniu medycznym. Gap Trace. Gal jest pierwiastkiem rzadkim, który występuje w przyrodzie głównie w postaci związków z innymi metalami, takimi jak cynk i aluminium. Szacuje się, że globalne zasoby galu wynoszą około 13 tysięcy ton. Pierwiastek ten pozyskiwany jest głównie jako produkt uboczny podczas produkcji cynku, który stanowi główne źródło galu na świecie. Większość galu pochodzi z Chin, które dominują w wydobyciu metali rzadkich, a także z Rosji, Kanady, Australii i krajów Ameryki Łacińskiej. W tych regionach znajdują się duże złoża cynku, z których gal jest wydobywany. Pomimo że gal występuje w małych ilościach, technologia recyklingu, szczególnie z odpadów elektronicznych, staje się coraz bardziej efektywna, pozwalając na odzyskiwanie tego pierwiastka z zużytych urządzeń elektronicznych. W przyszłości recykling może stać się kluczowym źródłem galu, co pozwoli zaspokoić rosnące zapotrzebowanie na ten metal w nowych technologiach.
Przyszłość pierwiastka Gal wygląda niezwykle obiecująco, szczególnie w kontekście dynamicznie rozwijających się technologii. Choć gal może nie być najbardziej znanym metalem, jego unikalne właściwości sprawiają, że staje się coraz bardziej ceniony w różnych gałęziach przemysłu. Jednym z najważniejszych obszarów, w którym gal zyskuje na znaczeniu, jest elektronika. W połączeniu z arsenem tworzy arsenek galu, materiał wykorzystywany w produkcji półprzewodników. Jest on szczególnie ceniony za swoje właściwości przewodzące, odporność na wysokie temperatury i dużą szybkość działania, co sprawia, że znajduje zastosowanie w takich urządzeniach jak tranzystory, diody LED czy lasery półprzewodnikowe. Z rosnącą potrzebą szybszych, bardziej wydajnych urządzeń elektronicznych, gal i jego związki będą odgrywać jeszcze ważniejszą rolę, zwłaszcza w kontekście technologii 5G oraz rozwoju internetu rzeczy. Gal ma również ogromny potencjał w energetyce, zwłaszcza w dziedzinie fotowoltaiki. Ogniwa słoneczne oparte na arsenku galu wykazują wyższą wydajność niż tradycyjne ogniwa krzemowe, zwłaszcza w trudnych warunkach atmosferycznych czy nawet w przestrzeni kosmicznej. Dzięki temu gal może stać się kluczowym składnikiem w produkcji bardziej efektywnych i trwałych źródeł energii odnawialnej. Wraz z rosnącą popularnością energii słonecznej, zapotrzebowanie na gal w tej branży będzie prawdopodobnie rosło. Również nanotechnologia otwiera przed galem zupełnie nowe perspektywy. Jego unikalne właściwości sprawiają, że jest on obiecującym materiałem w wielu dziedzinach, od medycyny po elektronikę. Zastosowanie galu w nanoskali może zrewolucjonizować wiele dziedzin, w tym przechowywanie informacji, a także tworzenie nowych materiałów o specjalnych właściwościach, które mogą znaleźć zastosowanie w nowoczesnych urządzeniach. W kontekście zrównoważonego rozwoju gal także ma do odegrania swoją rolę. W miarę jak świat stawia na bardziej ekologiczne rozwiązania, gal, ze względu na swoje trwałe i nietoksyczne właściwości, może stać się istotnym elementem w rozwoju zielonych technologii. Dodatkowo, rosnące zainteresowanie recyklingiem elektroniki sprawia, że gal, obecny w wielu nowoczesnych urządzeniach, może stać się kluczowym materiałem w procesach odzyskiwania cennych zasobów. Zatem choć gal ma za sobą już niemal 150 lat historii, jego przyszłość zapowiada się niezwykle ekscytująco. Z każdym rokiem jego znaczenie w technologii rośnie, a odkrycia, które będą miały miejsce w nadchodzących dekadach, mogą sprawić, że gal stanie się jednym z kluczowych pierwiastków w nowoczesnym świecie.
Metaliczny cud, trwały wpływ galu. Od skromnych początków jako przewidywanego pierwiastka do roli gwiazdy w najnowocześniejszych technologiach, podróż galu jest świadectwem potęgi naukowej ciekawości i pomysłowości ludzkiej innowacji. Jego unikalne połączenie właściwości, w tym niska temperatura topnienia, wysoka temperatura wrzenia, doskonałe przewodnictwo elektryczne i nietoksyczny charakter, czyni go niezbędnym materiałem w szerokim zakresie zastosowań. Gal jest kluczowym składnikiem półprzewodników, diod LED, środków do obrazowania medycznego i różnych stopów metali. Jego zdolność do topnienia w dłoni nadal urzeka i inspiruje, a jego potencjał w elastycznej elektronice i rozwiązaniach do magazynowania energii wskazuje na przyszłość, w której gal odgrywa jeszcze bardziej centralną rolę w naszym życiu. Gal jest doskonałym przykładem tego, jak pojedynczy pierwiastek, często ukryty przed naszym wzrokiem, może mieć głęboki wpływ na nasz świat.